Materiał, który za chwilę zobaczycie, był nagrany ponad tydzień temu. W Dubaju od tego czasu sporo się zmieniło. Zasady, które Wam pokazywałem w tym filmie, który za chwilę zobaczycie, są już trochę inne, są zaostrzone, więc najpierw pokażę Wam mój stary materiał, a na koniec powiem Wam, jak bardzo te regulacje się zmieniły w przeciągu tego troszkę ponad tygodnia. Także zapraszam na materiał. Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zmienił się Dubaj po nadejściu wirusa. Wiecie dobrze z moich poprzednich filmów, że tu się nic totalnie nie działo, nie było żadnej reakcji rządu na początku, ludzie chodzili na plażę, wszyscy na zakupy i tak dalej, ale teraz jest zupełnie inaczej i myślę, że z perspektywy waszej, jako Polaków, będzie bardzo fajnie zobaczyć sobie, jak inny kraj radzi sobie z COVID-19. A żeby to nie było nudne, to wyjdziemy sobie trochę z domu, bo nawet w czasach pandemii czasami trzeba jednak wyjść z domu na przykład na zakupy, dlatego że inaczej umrzemy z głodu. I to właśnie dzisiaj zrobimy. Dzięki temu będzie wam się troszkę fajnie ten odcinek oglądało, a nie gadanie do kamery w tym pokoju, tak jak zwykle. Jesteśmy właśnie w windzie i zobaczcie, nawet w tej windzie jest kartka odnośnie zachowania dystansu w miejscach publicznych. 1,5 metra, jak tutaj jest napisane. Proszę bardzo. Wjeżdżamy do mojego garażu i jedziemy w pierwsze miejsce, które ma troszeczkę zadanie nam jakby zrobić taką iluzję, że możemy wychodzić z domu i że coś się dzieje. Chociaż tak naprawdę jesteśmy ciągle w aucie. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Wjeżdżamy właśnie na stację benzynową i jedziemy do drive-thru, ale nie McDonalda i KFC, dlatego że to mamy w Polsce, a Pelo chciał coś innego zjeść. Jedziemy do restauracji Popeyes, to jest restauracja ze Stanów, z Luizjany. Taki zwykły fast food tak naprawdę, tylko trochę inny, więc coś nowego. I dzięki temu wychodzimy z domu, a jednak nie wychodzimy, bo jesteśmy ciągle w aucie. Uwaga, uwaga. Bierzemy to, co zawsze, Pelo?
To co zawsze.
Zamknięte? Czy mi się wydaje?
Hello, good afternoon.
<laughs> Otwarte. Hi, good afternoon. Can we have two value chicken wraps?
Proceed to the last window.
Right, thank you.
Thank you.
No i tak to się robi, żeby troszkę wyjść z domu. Zaraz sobie to weźmiemy i zjemy to w samochodzie na zewnątrz. Co prawda z zamkniętymi szybami i tak dalej, ale jest takie poczucie, że się wyszło z domu przynajmniej. I to jest nasz lifehack na czas obecny.
The spicy is on top, okay?
Okay. Alright. On top, okay, thank you. Alright, thank you, bye. No i dojechaliśmy po prostu w jakieś miejsce przy ulicy, w okolicy mojego mieszkania. Ważne, że jesteśmy na dworze, a nie w domu. Nieważne, że jesteśmy w samochodzie, ma się poczucie, że się gdzieś wyszło przynajmniej. No i po prostu rozpakujemy sobie to jedzenie, które wam na szybko pokażę i sobie je zjemy. To jest taki zestawik, on kosztuje 19 zł. Mamy wrapika, mamy jeden kawałek kurczaka, frytki i jest do tego jeszcze sałatka coleslaw, czyli coleslaw, której tu nie ma, bo jest gdzieś indziej w tym worku. No i proszę bardzo, elegancki posiłek na łonie natury. Opuszczamy dom, dużo się dzieje, jest super.
Właśnie zjedliśmy nasze jedzenie i wyjeżdżamy teraz z mojej dzielnicy na autostradę prowadzącą do Carrefoura, bo Carrefour jako sklep spożywczy, powiedzmy, jest otwarty, jest jedyne miejsce, gdzie można zrobić zakupy. Sklepy spożywcze. Wszystkie inne sklepy są zamknięte, tak samo jak w Polsce. Chciałem się odnieść na samym początku do tego mojego vloga, który został też usunięty przeze mnie. To był vlog, który miał na celu pokazać, że nie warto się tego wirusa bać i panikować. Niestety przesadziłem troszkę w kręceniu tego vloga, za co wszystkich obrażonych ludzi przepraszam, bo odebraliście to tak, jakbym śmiał się na przykład z ludzi, którzy przez tego wirusa umierają i tak dalej, cierpią, a ja chciałem się śmiać z tych ludzi, którzy kupują papier toaletowy w sklepach w dużych ilościach i z nikogo więcej się nie chciałem śmiać. I pokazywałem w tym vlogu, bo część pewnie nie widziała, to, że w Dubaju nic się totalnie nie dzieje. I wtedy się nic nie działo, wtedy po prostu był taki luz, że mi nawet ciężko było sobie wyobrazić, co się działo wtedy we Włoszech czy w Polsce, bo tutaj się nie działo absolutnie nic. Ludzie się bawili, chodzili na dyskoteki, kąpali się w morzu, popijali sobie piwko i tak dalej. I też może dlatego miałem zupełnie inne podejście, bo sytuacja w Dubaju jednak jest inna niż w Europie. Ale wróćmy do Dubaju. Na dzień dzisiejszy w Dubaju jest wiele środków ostrożności, które zostały wprowadzone i moim zdaniem jest to zrobione naprawdę, naprawdę z głową. Nie wiem, czy wiecie, ale w Dubaju na przykład jest bardzo, bardzo, bardzo dużo kamer na drogach, które mierzą prędkość i dają mandaty ludziom, którzy ją przekraczają. Teraz te kamery zostały zastosowane do tego, żeby dawać mandaty ludziom, którzy wyjeżdżają z domu w godzinach, w których nie powinno się wychodzić z domu, ponieważ rząd wprowadził przez jakiś czas, to już teraz minęło, tak zwaną godzinę policyjną, że od 8 wieczorem do 6 rano nie można wychodzić z domu i to normalnie jest bardzo ciężko przestrzegać, dlatego że wiadomo, miasto jest ogromne, nie ma tyle policji, żeby na każdej drodze stała, a dzięki temu, że mają tutaj tyle kamer, mogło to być naprawdę przestrzegane. To wyglądało tak, że w momencie, może pokażę teraz na ekranie, bo są tego nagrania, że w momencie wyjechania na autostradę po godzinie 8 te kamery robiły zdjęcia wszystkim. Każdemu samochodowi, który w ogóle się pojawia na autostradzie, nieważne ile na godzinę jedzie. I te zdjęcia oczywiście są przesyłane dalej i dostaje się automatycznie mandat. Mandat w wysokości nie pamiętam już jakiej, pokażę wam teraz na ekranie dokładnie ile. To było chyba 2000 dirhamów, czyli około tyle samo w złotych, ale nie dam sobie głowy uciąć, więc będziecie mieli tutaj na dole ekranu to pokazane. Druga rzecz to jest to, że są oczywiście pozamykane sklepy i restauracje, z tym, że restauracje na dowóz dalej działają i oczywiście sklepy spożywcze dalej działają, dlatego że trzeba coś jeść. Bardzo ciekawe jest to, że teraz w większości miejsc, tych, które są jeszcze otwarte, czyli sklepy spożywcze, jest nakaz założenia maseczki przed wejściem, to raz, a drugie, na przykład w Carrefourze, do którego teraz jedziemy, jest jeszcze nakaz używania rękawiczek, które są rozdawane przy wejściu i to jest też bardzo fajne. Do tego jest mierzona temperatura termometrem wszystkim ludziom, którzy wchodzą, więc jeżeli masz gorączkę i jest ryzyko, że masz wirusa, nie wejdziesz nawet do sklepu, więc nawet nie próbuj To jest bardzo fajna rzecz, która zniechęca ludzi do olewania sobie tej sprawy. Jesteśmy teraz na takiej większej drodze, już blisko Mall of the Emirates, do którego jedziemy i naprawdę jest dosyć mało samochodów na drodze, więc jest różnica i no teraz przede mną na przykład nie jedzie praktycznie nic. Zobaczcie. Kolejną rzeczą, jaka została tutaj wprowadzona, są darmowe testy na koronawirusa. One są w różnych miejscach, w Dubaju, w Abu Dhabi i generalnie w każdym mieście jest jakieś tam miejsce. Z tego, co czytałem, w Abu Dhabi na przykład to miejsce, które wykonuje testy, to takie główne miejsce ma zdolność taką jakby przerobową, pozwalającą na przetestowanie 600 osób dziennie. Jesteśmy już na parkingu w Mall of the Emirates, idziemy sobie do Carrefoura i bardzo fajna rzecz, zostawiłem rękawiczki w samochodzie, na to, że dają za darmo rękawiczki i nie ma po co swoich zużywać, jak macie za darmo od kogoś. Jesteśmy w środku i pokażę wam zaraz, ile osób jest w tym Carrefourze, bo to jest naprawdę sporo, sporo tych ludzi tam. Nic dziwnego, jeżeli to jest sklep, który ma nie tylko artykuły spożywcze, ale wszystko inne, a inne sklepy są zamknięte, więc co byś nie chciał kupić teraz, musisz iść do Carrefoura, bo po prostu nie ma innej możliwości. Myślę, że takie sklepy muszą teraz robić bardzo dobre pieniądze, wbrew pozorom, bo po prostu ludzie muszą tam pójść i nie mają innego wyjścia. Tak wygląda wejście do Carrefoura, kolejka, temperatura jest mierzona i rozdawane są rękawiczki.
Hi sir, happy afternoon. Thank you sir.
All good? Thank you.
35.
O.
Hi sir, happy afternoon.
Hi, sir. Czas.
Dostaliśmy rękawiczki, temperatura 35,9, więc o, można powiedzieć, że idealnie. Także zobaczcie w ogóle, ile tutaj jest osób w środku. Naprawdę jest bardzo dużo ludzi. Ale powiem wam, że mimo wszystko czuję się w miarę bezpiecznie, ponieważ widziałem już niejednokrotnie, jak kogoś wyrzucali, kto ma temperaturę. I naprawdę każdy, ale to każdy ma rękawiczki, każdy ma maseczkę. No nie da się tego chyba lepiej zrobić, bo po prostu inaczej to musiałoby być, nie wiem, zakupy na dowóz, a tego się nie da zorganizować, bo nawet Carrefour próbował to zrobić i nie mają tylu kierowców, nie da się tego zrobić. Skoro już tu jesteśmy, powiem wam małą ciekawostkę odnośnie Carrefoura i w ogóle sklepów spożywczych. W Dubaju, w tych miejscach, w których ja byłem, nigdy nie został wykupiony papier toaletowy i nigdy nie zostały wykupione ryże, makarony. Towar był cały czas na półkach i dalej jest. Był taki jeden moment, gdzie było naprawdę bardzo mało chleba, były jakby resztki chleba i skończyło się PlayStation 4. To są dwie <laughs> najbardziej poszukiwane rzeczy w Dubaju, chleb i Play 4. W ogóle z tym Play 4 jest śmieszna historia. Za każdym razem, jak tu jesteśmy z Piotrkiem, z moim bratem, to sprawdzamy, czy Play jest. I on ci tak się pojawia na jeden dzień, ludzie się na niego rzucają, znów znika na tydzień i później znów się pojawia. Po prostu ludzie nie mają nic do roboty w domu i ten Play jest teraz ważniejszy niż jedzenie. <clears throat> Za chwilę pójdziemy też do Playa zobaczyć, czy jest. Być może przywieźli tą dostawę. Nie potrzebuję go, ale tak z ciekawości chciałem zobaczyć.
No i proszę bardzo, tutaj był PlayStation wcześniej i nie ma. Znowu nie ma. To się zbiera taka grupka zawsze, jak przyniosą nową dostawę i stoi taki tłum i <laughs> zabiera te playe i znowu później na drugi dzień nie ma. Generalnie powiem wam, że nigdy zakupy w Carrefourze mnie tak nie cieszyły jak teraz. To jest moja jedna z jedynych szans. To i wyjście na drive-thru do McDonalda czy gdzieś. To są moje dwie jedyne szanse, żeby opuścić dom. Więc uwielbiam zakupy nagle. Po prostu jak nie lubiłem wcześniej zakupów, tak teraz uwielbiam i mógłbym chodzić jak najczęściej na zakupy. Oczywiście nie codziennie jest szansa, żeby wyjść na zakupy, bo nie zawsze po prostu jest potrzeba, ale przynajmniej raz na jakiś czas mogę się z tego domu wyrwać dzięki temu. Także tak to wyglądało jakieś, nie wiem, 10 dni temu mniej więcej, nie pamiętam dokładnie, kiedy to nagrywałem. Dzisiaj nie można nawet wyjść z domu. Żeby wyjść z domu, trzeba za każdym razem zaaplikować o specjalne pozwolenie na wyjście z domu, gdzie wpisujemy swój adres, miejsce docelowe, ile czasu nam to zajmie, czy będziemy przemieszczać się na nogach, czy samochodem. Jeśli samochodem, to musimy podać tam numer rejestracyjny i tak dalej. I to trzeba robić za każdym razem. Mało tego, nie można podróżować z nikim. Tylko i wyłącznie jedna osoba, tylko i wyłącznie samemu można wyjść z domu i nawet jeżeli się jest w sklepie spożywczym i spotka się znajomego, to nie wolno z nim rozmawiać. Trzeba zachować cały czas praktycznie odstęp tam 1,5 metra i naprawdę spotkałem swojego kumpla Kamila w Carrefourze i po prostu zostaliśmy rozdzieleni po minucie, więc jest to bardzo, bardzo rygorystycznie przestrzegane. Poza tym, że są takie obostrzenia, wszędzie są patrole policji i ludzie mówią mi, którzy mieszkają tutaj dłużej niż ja, że nigdy nie widzieli blokad policyjnych na ulicach. W tym momencie są blokady policyjne na ulicach. Policjanci zatrzymują każdego po drodze, sprawdzają, czy ma ważne pozwolenie na wyjście z domu, sprawdzają, czy jest sam w samochodzie i skąd i dokąd jedzie. Więc to jest kolejna rzecz. Trzecia rzecz to są oczywiście patrole policji nieustanne, wszędzie, gdzie się tylko da, które sprawdzają, czy ktoś sobie nie biega, bo nie wolno też biegać oczywiście, czy ktoś się nie grupuje gdzieś tam. Sytuacja się naprawdę bardzo, bardzo zaostrzyła i widać, że rząd robi wszystko, absolutnie wszystko, co w jego mocy, żeby ta kwarantanna była przestrzegana przez każdego i żeby korzyść z tej kwarantanny była jak największa. Żeby nie zamykać tego wszystkiego bez sensu, gdzie ludzie i tak wychodzą i jakby nic to nie daje. Także tak to wygląda dzień dzisiejszy. Zobaczymy, co będzie dalej. Może zrobię jeszcze jeden taki film za jakiś czas. Póki co nie chcę wam spamować filmikami głupimi z domu o niczym, ponieważ po prostu ciężko już coś nowego wymyślić, co nie będzie nudne i słabe, a co nagrywam z domu. Dlatego prawdopodobnie widzimy się w momencie, kiedy ten zakaz wychodzenia z domu się skończy, będę mógł coś do was nagrać na zewnątrz. A pomysły mam naprawdę super, więc szykujcie się na zajebisty content zaraz po końcu kwarantanny. Trzymajcie się i do następnego vloga. Cześć!